Halo, halo, witam, witam. Witam w gierce Superhot. Mind Control Delete chyba jakoś tak to szło. Dowolny przycisk mam kliknąć. WSD myszę, by celować. Okej. Weźmy sobie pistolet. Tu nikt pleców nie robi. No i git. I chyba tyle, nie? Okej. Okej, za późno troszeczkę. O kurde. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. O, trzeba rzucić. Widzę. Udało się chyba. Okej, lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy dalej. No taka trochę odskocznia od streamków. Swoją drogą są codziennie teraz streamki. Okej, trzeba rzucić chyba troszeczkę w niego. Okej, trzeba go teraz po prostu pobić troszeczkę. Okej, bierzemy broń. Przestrzelę to? Nie przestrzelę tego. Ała. Wait, tutaj tak. No i rzucamy w niego. Okej. Lecimy dalej. Nie wiem, jak długa jest ta gierka. Podobno jest trochę długa. Myślę, że odcinki będą tak 10-15 minut. Nie więcej. Okej, gdzie ja mam tutaj iść tak właściwie? Rybą. Okej. Okej, udało się. Nawet nie najgorzej, bo w sumie za pierwszym razem, nie? Dobra, lecimy dalej w takim razie. Tutaj jest typek. Okej, muszę go chyba klepnąć. Nie wiem, mówię, nie wiem, jak długa jest ta gra, więc ciężko jest mi powiedzieć cokolwiek na temat, jak długo będzie to trwało. Okej, bo tym chcę sobie porzucać.
Elegancko. Kurde, trochę trzeba się tak skupić przy tej gierce, ale jest prosta i jednocześnie trudna. Takie gierki chodziło. Mogę kucać? Nie mogę. Dobra, lecimy tak to jeszcze raz. Nie, nie, tutaj trzeba, tu ja wiem, to trzeba do tego dojść. Trzeba tak, lecieć boczkiem najpierw. Czy jak on mnie zaatakuje, to ja sobie ucieknę na prawo. O kurde, on tak szybko może? Okej, on się dopiero tutaj pojawi. Okej. I myk w chłopa. Dobra, dobra. Okej, kolejna mapka. Lecimy dalej. Ten typiarz chce mi włożyć kosę w żebra. No ja go najpierw pobiję. Wezmę sobie jego broń, która poleciała właśnie tutaj. Następnie zrobię jakoś tak, że... O. Chciałbym podnieść ten nóż, bo on jest giga fajny, tylko... O, w ten sposób. I nim rzucić i złapać... Oj, nie chcę go złapać jednak. Ajajaj, mogłem go bić, mogłem go bić. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Wyrzucamy w tego chłopa. Następnie robimy tak. O, i tu nagle chłop sobie stoi z shotgunem. Bejtujesz chłopa i zabija cię. W tego też rzucasz. Okej, musisz w niego rzucić, bo inaczej zginiesz. No i dobra, no i łatwo, prościutkie. Okej, kolejna mapa. Na podejrzenie podobna do jednej, na których już graliśmy. O, tu jest typiarz. Okej, łapiemy sobie jego brońkę. Najpierw tego, potem tego. On się obronił, to ciekawe. Ile to ma broń tak w ogóle?
Łapiesz brońkę, podchodzisz i headshot. Elegancko, lecimy dalej. Tu będzie ktoś 100%. Ktoś wybiegnie. Nie wybiegł, ale został zabity. Bierzemy nową brońkę. Patrzymy, czy tutaj nie ma przeciwników. Okej, podejdźmy do niego. Co ty, ziomek, robisz? Okej, chłop sobie ewidentnie coś tutaj robił na komputerze.
Super hot. Super.
Okej, klikamy. Koniec. Ta? Taka krótka gierka. Okej. Okej. Wracamy. Okazało się, że tutaj jest jakby dalej gierka. Więc można sobie ją dograć, tylko to już chyba nie jest taka stricte fabularna gierka. Więc fajnie się postrzelać w sumie, ale nie masz jakby fabuły, więc możecie napisać w komentarzu, czy chcecie, żebym dalej grał, bo to jest jakby dalej kontynuowana gra. Tylko po prostu jakby nie fabularnie, tylko stricte takie przechodzenie sobie tej gry dla fanu, nie? Okej, lecimy. Jeszcze jedno sobie, myślę, zrobimy. Koniec odcineczka, no i napiszcie, czy chcecie takie gierki widzieć częściej, czy nie. Jaką w ogóle wy polecacie grę, żebym nagrał. Też się pewnie znajdzie jakaś gierka, żeby sobie pograć. Więc no, ja jestem otwarty na wszelkie propozycje gier. Okej. Aha, i coś tak jakby tutaj jest dalsza część. Czyli to jest w sumie fabularne? Czy to jest w sumie fabularne? Kurde, ciężko powiedzieć. Bo jeżeli to jest fabularne, to nawet spoko. Tylko ja bym wiedział o tym, że to jest fabularne, by to inaczej wyglądało. Czy tutaj nie ma kogoś, kto chce mnie zabić? Czy to się coś zbagowało? Czy to tak ma działać, że my jesteśmy... Okej, dajcie mi coś. I daj mi... O, dobra. Bo tu jest jakiś czerwony punkt tam. A ja mam 3 życia i muszę przejść całe. Okej. W sensie spoko.
Okej, te levele są prostsze. Jak patrzyłem, to ta gierka jest trochę dłuższa niż sam jakby wstęp tego. Ta wersja fabularna, że tak powiem. Więc jest to ciekawe, że... Jest to ciekawe, że fabularne jest krótsze niż te takie levele fajne. Możemy też przejść zwykłego Superhota, jeżeli chcecie.
Super.
Ale to tylko korpo. Okej. Napis korpo się pojawił. Pożyczę. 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 No i elegancko. Proste levele w sumie. Jakby na to nie patrzeć. Okej, wow, to jest ostatnie? W sensie... Mam ostatnie życie, więc jak się wyłożę, to trochę przypał. Nic tu nie ma. A może to jest fabularne? Że wygrałem. Okej. Czuję, że dobrze, że to dograłem, bo... Nic więcej się nie zdarzy. Okej, ostatni level i tutaj jest poprzedni, to tak jakby... Ten na początku... Nie było tutaj tych... Może tam się da jakoś dalej pójść inaczej?
Super hot. Super hot.
Okej, ciekawe. Koniec. To już jest taki... Okej, to jest ciekawe, bo to może być jakby dalej gra. No ciekawe. Ale ja chcę to znowu zrobić. Ale to już w następnym odcineczku. To już w następnym odcineczku. Myślę, że to już nic mnie nie ominie. Tutaj już dalej nic nie będzie szło. Jeżeli się pojawią normalne napisy... Dobra, to następną część zobaczycie w następnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej, dajcie łapkę w górę, może jakiś komentarz, czy chcecie, może inna gra. Może pierwsza część, czyli zwykłe Superhot. To już napiszcie w komentarzach. Dzięki za oglądanie, siema.